Wciąż boimy się ludzi, ich sprytu, inteligencji, skuteczności, nawet tego, co mogą zrobić lepiej od nas i czy mogą nam zaszkodzić, zaskakując, okazując się bardziej zaradni. Ale też właśnie w tym wszystkim boimy się ludzkiej nieuczciwości, niegodziwości, bo jak to zbyt dobrze wiemy, żyjemy najczęściej pod presją ludzi. I to jest może nawet zasadnicza przestrzeń naszego doświadczenia Pana Boga, spotykania się z Nim. Jest to przestrzeń relacji z ludźmi, relacji trudnych, nieraz niemożliwych, ale będących materią ocalenia, ocalania, zbawiania właśnie od złych ludzi, od zła. I tak też czytamy w kolejnych wersetach Księgi Hioba. Udaremnia zamysły przebiegłych, dzieło ich rąk nieskuteczne. Oto częsty motyw Biblii wybrzmiewa nawet w pieśni Matki Bożej Magnificat. Najpierw musi być więc jednak złe dzieło człowieka, które, jak pamiętamy ze słów Pana Jezusa, wychodzi z serca, z głowy, z tego, czym człowiek złe żyje. Okazać się musi to dzieło złe, przebiegłe, wyjść na zewnątrz, uczynić krzywdę i wtedy dopiero napotyka Boże przeciwdziałanie, najpewniej wsparte modlitwą. Nie ma innej drogi. Faktycznie musi już coś złego się stać, żeby Pan Bóg zadziałał. Nie mógłby tego w zarodku stłamsić. Jest jednak wolna wola człowieka i człowiek uczestniczy w boskiej kreatywności, w boskim działaniu i jest wolny w tym, w którą stronę to działanie pójdzie, czy w tą Bożą stronę, czy zwróci się przeciw Bogu. Bóg to wszystko widzi i dopuszcza, bo szanuje, kocha ludzi, ale też właśnie w tym się objawia Jego wszechmoc. Nie można by było widzieć Jego interwencji, Jego mocy w odpowiedzi na naszą modlitwę. Czy jest w tym Bóg zawsze skuteczny? Kolejne wersety wypowiedziane przez Elifaza, a zapisane w Księdze Hioba, zdają się to potwierdzać. Nasze jednak doświadczenie może mówi coś innego. Zawsze bowiem hamuje Bóg, naprawdę zawsze, wszystkie ludzkie przebiegłości. Gdyby tak było, świat byłby pełen szczęścia, a zdaje się być odwrotnie. A jednak Bóg reaguje, tylko kiedy? Od kiedy zaczyna kłaść kres złemu?
Powiemy w swoim czasie. I dalej czytamy w księdze Hioba: mądrych on chwyta w ich przebiegłości, przepadają knowania podstępnych. Za dnia popadają w ciemność, w południe idą omackiem jak w nocy. Co to jest ten właściwy czas, w którym działa Bóg najlepszy? Słyszeliśmy, może to być dzień, może być południe i w każdym czasie Bóg potrafi przeciwdziałać złu. Stąd bezbożni za dnia znajdą się w ciemności, w południe idą jak w nocy. Wobec tego trzeba czekać na ten najlepszy czas, na ten czas, który Bóg uzna za stosowny. Może nieraz oznacza to poniesienie jakichś szkód i to niemałych. Sprawiają, że wydaje się, jakby Boga nie było, ale jednak On jest i czuwa. Ma dla każdego z nas odpowiednią miarę. Zna nas i wie, co jest dla nas najlepsze, co możemy znieść. Tak mówi tradycja duchowa. Próbujemy w naszym życiu tego jakoś doświadczyć i wiemy, że nie jest łatwe. Wydaje się, że nieraz jesteśmy już u kresu, że już więcej nie możemy, a wciąż nie kończy się udręka. Może to jest potrzebne Panu Bogu właśnie takie nasze zawieszenie, konfrontacja ze złem i jeszcze większe, i jeszcze bardziej intensywne, oznaczające i będące zaproszeniem do jeszcze większej modlitwy, do jeszcze większej współpracy z Panem Bogiem poprzez zawierzenie nadziei. Elifaz nie mówi o przeciwdziałaniu złu. W przypadku Hioba to niemożliwe, ale czy przecież Hiob doświadczył zła od złego człowieka? Doświadczył go od ojca, wszelkiej przebiegłości, wszelkiego zła, szatana. Ale musi Hiob czekać na wyzwolenie, na ten moment zaraz po próbie, w której się znalazł. Nawet nie myśli, że mógłby być wyzwolony. Jest pogrążony w bólu, bezradny. Musi się więc pojawić jakiś moment, kiedy Bóg zacznie działać. To może być oszczerstwo, plotka, to może być działanie, które niby niewinne, a jednak okazuje się zabójcze. Ta krzywda, którą zły człowiek chce wymierzyć sprawiedliwym, musi się zrealizować. Często tak się dzieje, żeby tym lepiej widzieć Boże działanie. Od miecza ich ust on ocala, a biedaka z przemocy możnego. Dla ubogiego to będzie nadzieją, gdy nieprawość zamknie swe usta. Zło czynione Ustami. Wiemy, jak bardzo jest zgubne i tragiczne plotki, oszczerstwa, niszczenie dobrego imienia osób niewinnych. Pan Bóg interweniuje za późno może. Trzeba wierzyć, że czyni to we właściwym czasie i też uczyć się tego musimy z kontemplacji życia Pana Jezusa. Pisze autor listu do Hebrajczyków, że Jezus Chrystus z głośnym wołaniem i płaczem zanosił modlitwę do tego, który mógł go wysłuchać i został wysłuchany dzięki swej uległości. Ale jak? Kiedy? Wyzwolony został od śmierci, oddalony został od niego kielich, który miał wypić. Mamy być tak silni jak On. Musimy tak wiele wycierpieć. Jak to uczynić? Mamy być jak Hiob. Pan Jezus umarł i jego nagrodą było zmartwychwstanie. To była ta przedziwna realizacja modlitwy, którą zanosił z głośnym wołaniem i płaczem. Hiob nie umarł, nie zmartwychwstał, chociaż zmartwychwstanie jakoś przeczuwał. A my, gdzie jesteśmy w naszym cierpieniu, w doświadczaniu krzywdy od złych, przebiegłych ludzi? A gdzie jesteśmy w naszej modlitwie? Czy rozszerzamy nią przestrzeń nadziei, zaufania, wytrwałości? Czy damy radę?